Pieniądze nie kojarzą nam się raczej ze sprawami duchowymi, jednak faktem jest, że są nam one niezbędne, przynajmniej dopóki żyjemy na tym świecie. Dlatego też dziś przedstawię Wam dziesięć sposobów na przyciąganie pieniędzy. Pieniądze, które posiadasz, posyp cynamonem. Cynamon od dawna kojarzony jest z dobrobytem, a jego siła sprawi, że pieniądze przestaną być dla Ciebie problemem. Zainteresuj się świecami. Świece są punktem, do którego przelewa się energię i dzięki ogniu przekazuje się ją wszechświatowi. Jeśli chcesz mieć pieniądze, natrzyj zieloną świecę lub inną, która kojarzy Ci się z gotówką i bogactwem, olejkiem bazyliowym i podczas wcierania olejku wyobrażaj sobie sytuację, jak już wydajesz te pieniądze, jak jesteś z tego powodu bardzo szczęśliwy. W pewnej chwili napręż swoje ciało i gdy twoje wyobrażenie będzie już na tyle potężne, wizualizuj, jak staje się ono częścią świecy, jak po prostu wnika w świecę. Teraz zapal tą świecę i pozwól jej się wypalić do końca. Banknoty, które posiadasz, dawaj sprzedawcy podobizną w dół. Powieś w swoim domu symbole, które kojarzą ci się z pieniędzmi i spraw, byś każdego ranka po przebudzeniu zobaczył dany symbol jako pierwszą rzecz. Patrz także na nie w ciągu dnia. Ubieraj się w kolory, które kojarzą ci się z pieniędzmi. Staraj się być eleganckim. Jeśli będziesz się czuł, jakbyś miał pieniądze, one będą do ciebie przychodzić. Posyp swój portfel i jego wnętrze ziołami odpowiadającymi za pieniądze. Cynamon, mięta, bazylia i tym podobne. Używaj afirmacji. Mów w myślach. Mam mnóstwo pieniędzy. Staraj się wierzyć w swoje słowa. Możesz tak mówić w chwilach oglądania luksusowych rzeczy czy złota. Może wtedy łatwiej ci będzie w to uwierzyć. Talizmany. W sieci znajdziesz mnóstwo talizmanów przyciągających pieniądze. Sam również możesz taki stworzyć i można to zrobić na różne sposoby. Bardziej skomplikowana metoda wymaga stworzenia kręgu i poświęceniu talizmanu przez żywioły, a następnie naładowaniu go mocą. Prostsza metoda wymaga po prostu wzięcia talizmanu w dłoń i jak przy świecy wizualizowania sytuacji, jak mamy pieniądze. Warto także takiemu talizmanowi nadać naszą energię, na przykład poprzez przelanie na niego naszego oddechu lub śliny. Talizmanem bogactwa może być piękna broszka, moneta i tak dalej. Warto także na talizmanie stworzyć symbole odpowiadające za bogactwo. Zanim przystąpisz do większych zakupów, natrzyj swoje dłonie cynamonem i miętą i twórz w swojej głowie obraz, jak wydajesz pieniądze, a potem one powracają do ciebie. Kryształy. Noś ze sobą naładowane energią bogactwa kryształy, takie jak szmaragd, hematyt czy cytryn.